Z potu i krwi. Między światem widzialnym i niewidzialnym rozpięta jest zasłona. Sprawia ona, że żywi nie widzą umarłych, a umarli nie widzą żywych. Niektórzy czarodzieje potrafią przebić zasłonę i porozumieć się z umarłymi, albo wezwać ich na krótki czas do świata pod słońcem. Sztuka ta nazywana jest nekromancją. Również umarli mogą przebić zasłonę i przedostać się do świata żywych. Nie kieruje jednak nimi, jak u nekromantów, wola i rozum, ale bezrozumna potrzeba. Potrzebę ową wywołuje silne uczucie, jak żal, tęsknota lub gniew. Bardzo często przekaźnikiem tej emocji jest materialny przedmiot, związany z danym uczuciem i ważny dla umarłego. Przedmiotami takimi bywają obrączki ślubne, ulubione zabawki czy narzędzie zbrodni, od którego zginął przybywający zza zasłony.